No. <laughs> Siemaneczko, dzisiaj ze mną jest tutaj, nie widać jej, bo jest w otoczeniu. Powiedz coś.
Hej, hej, hej!
No. No to będzie, no gramy dzisiaj, to będzie pierwszy odcinek z Among Us. No więc no, dziękuję za 20 subskrypcji, <laughs> naprawdę. Dla mnie to duża liczba, dla was może nie, ale dla mnie jest wielka. No. Możesz gadać na razie.
A to nawet nie wiedziałam.
Naprawdę nie wiedziałaś? Dobra, startujemy 10 na 10. Tylko z nią tutaj gramy, jakby coś, nikogo więcej nie znamy. Ale myślę, że dobrze nam wyjdzie i bye bye. Dobra, super, jesteśmy im.
My się trzymamy razem, nie?
Wycisz swój mikrofon. Dobra.
Chciałam się tylko zapytać. Dobra, już to mówię.
Od razu? Dobra. <laughs> Od razu.
Co się stało?
Nie wiem.
Nie ma żadnego killa, więc...
Napiszę EXD. Gramy na polskim serwerze oczywiście.
Dobra, szybko, szybko na zielono.
Skip. Ja skipuję.
Ej, ale nie mógł sam wyjść?
No. Dobra.
Nie wiem, ja na niego zagłosowałam, ale pewnie no wszyscy zagłosują na niego.
No. Ja skipnęłam.
Czemu na mnie? Czemu na mnie ktoś?
Nie wiem. Ja na ciebie nie głosowałam, obiecuję. Ja skipnęłam. Nie jest impostorem. Więc no. Bye bye. <laughs> Dobra. Super, że jesteśmy. Akurat nam się udaje. W ogóle ustawiłam sobie na dosyć krótki.
Ej, chcę powiedzieć, że jestem białym.
Ustawiłam sobie ogólnie na 10 sekund że kill. Więc to jest akurat teraz mamy superowo. Nikogo tu nie ma. Myślę, że możemy sobie... Nie to, <laughs> no. Że możemy sobie co, zamknąć to może blisko i zrobić jakiś tam znany trik. Okej, zamknięty.
Byłaś impostorem!
I wygrałam!
Mnie czarny przed chwilą zabił. Ej, a mnie czarny przed chwilą zabił.
Ja znam tą grę. Ja tutaj wygrałam jako impostor. Mam nadzieję, że wam się podobało, jak wygrałam. A teraz jeszcze myślę, że kilka rundek zrobimy i skończymy. Nawet jeśli to będzie godzinny odcinek, to co tam. Dobra, zaraz startujemy. Więc, no dobra, już myślę, że będzie start, jak jest 8 osób. Co tam?
Ej, ale najlepsze było to, Najlepsze było to, jak podrywano.
No. No bo tak, zanim ten... Dobra, wyciszamy się. Ja w ogóle, znaczy, no. Teraz gram na iPadzie, bo według mnie... No bo gram na iPadzie, nie, znaczy, no na komputerze nie kupiłam, bo bez sensu. I przez to, że jeszcze tylko mam nagrywanie na tym, to wiele mi łatwiej. Na iPadzie mam tylko nagrywanie. No na komputerze ciągle szukam, znaczy jakiegoś takiego łatwego programu do ogarnięcia, bo znam OBS-a. No i tak, no. Tam. I no więc tak, zaraz myślę, że będziemy poszukać ciał. Tutaj moja koleżanka. Coś tam, dobra. Idziemy do Czekajcie. Muszę sobie jeszcze. Dobra. I robimy sobie zadanko. Oby teraz mnie nagle nie zabiło. O nie, nie lubię tego zadania. Dobra. Kto jest i gdzie? Kto jest? Jak myślisz? Jak myślisz?
Ja kafeteria. Jest admina do kafeterii.
Ja teraz chciałam zrobić zadanie klikaru.
Ej, on wyszedł. Ej, ten ktoś wyszedł.
No. Ten, który zgłosił. On zgłosił ciało. Tylko teraz nie dowiemy się, gdzie było ciało.
No tak, to dajemy skipa szybko.
No.
O nie.
Ja daję skip.
Ej, jak będzie jeszcze dwóch impostorów, to jeden kill i przegramy.
No.
No czemu na mnie?
Ja nie głosowałam na ciebie. Serio, no. Skipnęłam. Zobaczcie sobie na odcinku, jak zrobiłam. Polecam kanał i polecam słupka. <laughs> I subika zostawcie, jeśli wam się ten filmik spodoba i łapeczką. Ale oczywiście nie zmuszam, tylko mówię, że się wam spodoba. Nie zmuszam, nie zmuszam. No. Okej, wszystko wiadomo.
Mówiłam, że jeden kill i przegramy. Ale widziałam, jak to było.
No. Dobra, czekamy, aż się tam nie zrobię cięcia, ale wiem jak. No poczekamy, aż no, kilka osób dołączy, bo 5.
Od razu mówię, jestem granatowym, żeby mnie nikt nie mylił.
No,
Nazywam się Ita.
no, to on tutaj, tutaj on. Lauretta. No.
No i nie. Na razie jeszcze się nie... Laura, czemu się wyciszyłaś? I tak jeszcze nie startowała rundka, więc teraz możemy sobie gadać. <laughs> No.
Mhm.
Jeszcze nie jest wystartowana. Jeszcze nie jest impostorem. Więc tak. Mam nadzieję, że będziemy w kolejnym.
Ale ja chcę być impostorem z tobą.
No to by było fajne. Ale wtedy ta na pewno Neon z nami gra i paruwa. <laughs> Znaczy, na pewno haha.
Podniosę tak jak słuchaj.
Dobra. Jakby coś, to jak będziemy razem impostorami, to wtedy jesteśmy odciszone. Bye.
Dobra.
Dobra, robimy sobie. No niestety jestem crewmate'em. Teraz myślę, że naprawdę Lau może być impostorem. Słyszałam w ogóle dźwięk. Więc bardzo możliwe. Ja gram teraz bez dźwięków jakby coś. Więc no. Ale naprawdę dosyć możliwe to jest. Myślę, że za niedługo sobie porozmawiamy z Laurą, czyli zgłosimy ciało, jeśli je znajdziemy. W ogóle wiecie, jakiego zadania nienawidzę? Kto lubi to zadanie? Proszę mi się przyznać, kto lubi to zadanie? Naprawdę? Halo?
Ale najpopularniejsze słowo w Among Us to jest gdzie?
Tak. No bo dlatego jak ktoś zgłosi ciało, to... No to no. Naprawdę? Dobra. To co? Parówy nie mam. No.
O nie, no znowu jak będzie jeden kill, to przegramy.
No to znowu przegrywamy.
No musimy. Dobra, skipujemy, bo ja nie wiem kto.
No też nie.
Ja myślę, że ten czarny i Wika.
Tak.
Mówiłam!
Dobra. Play again.
Mówiłam!
Jeszcze raz sobie pogramy. I gramy sobie. No, to są kompletnie losowe osoby. I Laura. I no. Nie musiałeś zrobić tak, bo i tak cię nie widzą. <laughs>
Dobra.
No, nie też nie.
A pamiętasz Lamira Haku? W tej mapie?
Co? <laughs> Nie zrozumiałam. Czy nie, nie co?
Na tej trzeciej mapie.
Dobra.
Nie, drugiej.
Druga. Możemy teraz nawet pograć. A tutaj. Mogę zmienić mapę teraz.
No to zmień.
Tylko zaraz zapomniałam, gdzie się miałam. Znaczy, ja wiem, bo ja jedną raz zmieniałam mapę. A teraz już nie wiem.
Tu nie. Naprawdę zapomniałam. Dobra. Najwyżej...
Laura, znajdź mnie.
Proszę, pani cię znalazłam.
Ale mnie tam nie ma.
Ja cię widzę.
No dobra, jestem tu.
Startujemy 10 osób. Super. Zobaczymy, kto będzie im.
Jest super 10 osób. Ja nie lubię, jak jest mniej niż 10. Nie lubię, wtedy mi się dziwnie gra.
Nie, też. Dobra, wyciszamy się.
Tak, pa, pa.
Dobra, mam nadzieję, że w ogóle Laura będzie dosyć słychać, bo teraz na innym się łączę z nią. Nie na tym samym, więc oby było lepiej ją słychać. Ostatnio, jak wiem, bo słabo słyszeliście ostatnio, jak grałam z Julką i z Alicją, więc myślę, że w ogóle tytuł będzie Ja gram z Laurą? Nie, <laughs> nie, to będzie słaby tytuł. Albo po prostu gram z moją przyjaciółką w Among Us, a nie w Minecrafta.
Okej.
<gasps> Ja wiem, poczekaj. Wiem, kto jest impostorem. Czerwony napisał, czemu tak mało czasu do zabijania, bo 10 sekund jest do zabijania.
Ale nie, bo on tak, on wcześniej to zrobił. Czekaj, no jest chuje tam.
Na pewno?
Oj, mogę ci powiedzieć, że czarny czysty skanował się.
Dobra. Ja nie wiem.
Ja też tam napisałam, że czarny jest czysty, więc...
No. Dobra. Wyciszamy się. Bye bye.
Dobra, wycisz się. Bye.
Dobra. Lecimy do Medbaya. Mam nadzieję, znaczy udowodnię wszystkim, że nie jestem impostorem, jeśli ktoś będzie w Medbayu. A i tak nikogo nie ma. Siema, a nie się nie patrzy w kamerę. Ja chcę zrobić to zdjęcie, ale nie, bo może być impostorem i nie zabić. Więc się skanujemy. I nagle ktoś wychodzi z wentem i mnie zabija. Thanks complete. Dobra. To tak. Kogoś? Nie. Jak myślisz? Trzy.
To jest zielony went?
Zielony went? To zielony. Ale który zielony? <laughs> A jeden jest zielony. Czekam.
Ja wiem, jak sprawdzić, że ktoś wentował. Więc dobra, więc...
No.
Głosuj na jasnozielonego.
No i tak na jednego zielonego nie ma.
Ja uwierzę, że on jest, bo wiem, jak to wygląda. No czemu na mnie?
Ja głosowałam na zielonego.
Serio. No, jest impostorem. Victory, play admin i no. No teraz sobie pogadamy, o czym pogadamy. Myślę, że zaraz skończymy odcinek, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał pół godziny. Ostatnia rundka będzie i już koniec.
Tak.
JJ. Fajny JJ. Kot z nami gra.
JJ.
Bye, ja, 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 ja. Fajne niki.
<laughs> Właśnie to chciałam przeczytać.
Bye, ja, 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 ja. Bye, ja, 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 ja.
Ej, mamy tu zwierzątka, bo jest chicken i jest cat.
No, właśnie.
Chicken cat.
Dobra. Wege, wege.
Dobra, cicho.
Wyciszamy się. Jaki fart, o matko. Naprawdę, nie wiedziałam, że będą dwa pod rząd. Więc ciekawie ogólnie. Dobra, zrobimy klasyczny sposób. Aplikację mogę zamknąć? Nie, kurczę. Dobra. Pójdź. No dobra, zgłoszenie. Halo, halo. Możemy się porozumieć. Ale, a nie, bo jesteś zabita. Dobrze. To zostaliśmy sami, ale ty możesz mnie za to słyszeć. I dobrze. Kto by mógł być impostorem? Coś... <laughs> FBI. Mi coś ten... Zobaczymy. Dobra, wyciszam się. Bye, bye, bo zaraz się rundka skończy. Dobra. W ogóle to jest tak szybko ten Laurę zabili. A ja cię, co ty narobiłeś?
Nie dadzą mi tasków zrobić.
No. Dobrze. Dobra, sekunda, bo się rozłączyłam z Laurą przypadkowo. Więc sekunda. Sekunda. Dobra, ona chyba do mnie zadzwoni, mam nadzieję. Dobra, nie, ja muszę zadzwonić. Nie, muszę zadzwonić sekundę, dobra. Ale nikt mnie nie zabije, jestem bezpieczna. Tutaj nie mogę.
Dobra. Dobra. Dobra, już zadzwoniłam. Uwaga, uwaga. Dobra. Uwaga, kto może być?
Wywaliło mnie.
Z tego.
No.
To myślę, że jak cię wywaliło, to dokończę tą rundkę i skończymy odcinek akurat. Bye.
No ja poczekam.